Witam Was serdecznie przy wtorku. Natomiast no nie będę powtarzał e, omówienia listy Turki Alalshikha Gali na dwudziestego drugiego lutego, bo to dosyć solidnie zrobiłem chyba tydzień temu, podając pierwszą tą informację. Wielu z Was nie wierzyło, ja powiem szczerze, że również sporo z tych walk da się zrobić. Okazało się, że pewnie dałoby się zrobić wszystkie, gdyby nie wyłamał się z tematu niejaki Jaron Ennis. Natomiast to żeśmy również omówili, więc nie będę zapychał vloga, żeby robić vloga. Z Maćkiem omówiliśmy kwestię Ortiz kontra Ennis, natomiast dwie nowe walki, które tam się pojawiły. Właściwie jedna nowa, a jedna z wielkim znakiem zapytania, ale zacznę od tej nowej. Również sugerowałem, że najbardziej prawdopodobnym rywalem dla Shakura Stevensona będzie, będzie Floyd Schofield. Również wielu powątpiewało, podejrzewam, że nawet sam Shakur stwierdzał na początku, że to nie ma żadnego sensu, natomiast na końcu dał się przekonać. Floyd Schofield, jeśli nie śledzicie jego kariery, to wcale nie jestem zaskoczony, pomimo że ma osiemnaście walk, ponieważ chłopak ma dopiero dwadzieścia dwa lata. Najlepsi rywale, z jakimi walczył, to numer pięćdziesiąt pięć i pięćdziesiąt siedem na liście, natomiast bardzo pewny siebie, bardzo szybki i twierdzi, że usadzi tam, gdzie jest jego miejsce, Shakura Stevensona. To na razie fajnie brzmi. Shakur dwadzieścia siedem lat, pięć lat doświadczenia na rozkładzie, tacy zawodnicy jak Valdez czy Conceição. W ogóle porównując rywali, to nie można porównywać. Nie można porównywać. Już nawet nie dodaję kwestii doświadczenia z boksu olimpijskiego, którego Floyd Schofield praktycznie nie ma w porównaniu do Shakura Stevensona. Już nawet nie mówię o tym, że będzie walczył z mistrzem świata ten Floyd Schofield. Natomiast uznano, że ta walka zasługuje tego, a właściwie nie tyle uznano, co bardzo chciał walczyć dwudziestego drugiego lutego Shakur Stevenson i bardzo chciał zobaczyć go na tej, na tej karcie Eddie Hearn i bardzo chciał go zobaczyć Turki Alalshikh, więc od tego momentu wszystko, wszystko szło w tą stronę, ok, ty na pewno walczysz, musimy znaleźć kogoś, kto ma jakiś sens. Ma sens nazwisko Schofielda ze względu na osiemnaście zero i dwanaście K O. Czy ma sens, jeśli chodzi o e, boks, to nie jestem do końca przekonany. Ok, walkę zobaczę, bo to będzie interesujące zestawienie, chciałem powiedzieć, młodości z doświadczeniem, kiedy jeden ma dwadzieścia siedem lat, a drugi dwadzieścia dwa, więc dwadzieścia siedem to znowu nie jest taki stary, natomiast to już nie jest taki młody, natomiast doświadczenia, tutaj yy, stylowo, żebyśmy widzieli dobrą walkę, to z pewnością ma to sens. Natomiast czy ma to sens sportowy, w sensie czy będzie to równa walka, to już jest zupełnie inna para kaloszy. Zdecydowanym faworytem bukmacherów w tym pojedynku jest Shakur Stevenson, natomiast miał kontuzję, trafi na młodego chłopaka, który będzie chciał pokazać się, e, właśnie o to chodzi. Czy będzie chciał się pokazać Floyd Schofield na zasadzie takiego, o, Shakura Stevensona wszyscy znają, mnie nikt nie zna, to jest okazja dla mnie, żeby, żeby zaistnieć. Ja widzę tutaj plus dla tego pojedynku. Nie chcę tutaj porównywać ani jednego, ani drugiego do, do walki Mayweather kontra Canelo Alvarez, ale tak naprawdę tutaj spokojnie można to, to, to porównać, ponieważ nie ma nic do stracenia Floyd Schofield. Nikt mu nie powie ani jednego słowa, jak tą walkę przegra, natomiast kwestia nauki, no to chyba nie ulega dla nikogo żadnej wątpliwości, co oznacza, no właśnie, pytanie, ile rund z Shakurem Stevensonem. Jeśli będzie to prze, prze, przeboksowany cały dystans, co ja uważam, że jest absolutnie możliwe, no to, to i, i tą walkę nawet Floyd Schofield przegra, no to dla jego kariery walczyłem w Rijadzie, walczę na undercarcie rewanżu Biwoła z Beterbijewem, pół świata będzie mnie oglądało. Super pomysł, super pomysł z tego względu na miejscu Oscara de la Hoyi wcale się nie dziwię, dlaczego bardzo chciał, bardzo chciał tego pojedynku. Jak on się skończy, to już jest druga sprawa. Natomiast powiem wam, ja nie wiem, czy to jest temat numer jeden, ale jeśli to nie jest temat numer jeden, to jest na pewno tumer, tu, temat numer dwa w amerykańskich mediach poświęconych boksowi, a mianowicie wyznaczenie Madrimowa w dwóch kolejnych walkach, co chyba jeszcze się nigdy nie zdarzyło. Myślę oczywiście o tym, że przecież Israel Madrimow, czyli ten sam, który walczył z, w Los Angeles z Budem Crawfordem, będzie walczył teraz już, czyli dziewiętnastego grudnia, czyli praktycznie teraz, z e, Sergiejem Bohaczukiem i jest jednocześnie wyznaczony jako rywal. Mamy go na karcie, na karcie oficjalnej podanej przez Turki Alalsheikha i Riyadh Season. Widzicie teraz tą kartę jako rywal Ortiza Juniora. Szok. Powiem szczerze, absolutnie szok. Z jednej strony niesamowite, niesamowite uznanie dla Madrimowa, a z drugiej strony się zastanawiam, na ile to jest wszystko pisane palcem na wodzie. Dlatego, że Sergiej Bohaczuk to nie jest gościu wyciągnięty z kebaba. Użyłem tego określenia ostatnio, a widziałem, że tyle kebabów co jest w Polsce, to ja w Warszawie przez trzy dni nie widziałem, co w Warszawie przez trzy dni widziałem więcej przez całe swoje życie razem wzięte we wszystkich miastach. To zupełnie na, na marginesie.
To nie jest gościu wyciągnięty z kebaba, tylko to jest gość, który spokojnie jakby wygrał walkę z Ortizem Juniorem, <clears throat> czyli z tym samym, którym ma walczyć Madrimow dwudziestego drugiego lutego, to by nikt dzisiaj słowa nie powiedział. Przypomnę, że to jest ta walka, która odbyła się niedawno, bardzo dyskutowana, jedna z najbardziej dyskutowanych walk ostatniego pół roku. Spokojnie. Dwa razy na deskach Ortiz Junior, walka mogła pójść w obie strony. Widzicie tutaj zestawienie punktowe sto osiemdziesiąt dziewięć, sto czterdzieści trzy, Power Punches, jeden i drugi chciał tylko urwać sobie głowę, natomiast tym, który był dwa razy liczony, był Madrimow. Przepraszam, był Ortiz Junior. Więc zakładanie, że Madrimow tą walkę wygra, bo jedna rzecz, którą muszę wam powiedzieć na temat tej karty. Tutaj sprawa jest, że tak powiem, szarobura, do końca nie wiadomo. Wiadomo, że jeśli Madrimow tą walkę przegra, jeśli Madrimow dziewiętnastego grudnia na karcie Usyk Fury dwa przegra z Bohaczukiem, to wiadomo, że walki z Ortizem nie będzie. Natomiast jest szara strefa, kto ewentualnie mógłby być jego zastępcą. Czy jego zastępcą będzie automatycznie Serhii Bohaczuk, jeśli dziewiętnastego grudnia go pokona, czy nie. Na ten temat jest cisza. Nie ma żadnych wiarygodnych informacji, a mówię to z pierwszego źródła, bo dzisiaj rano rozmawiałem z jego menadżerem i samym El Flaco. Dzisiaj zresztą El Flaco e, za parę godzin zobaczę na treningu medialnym w Wildcard Gym u, mm, u jednego z najlepszych trenerów dawnej, dawnej, dawnej szkoły boksu, Freddie Roach, bo to jest chyba jednak dawnej szkoły. Dzisiaj on tam ma trening otwarty przed tym pojedynkiem dziewiętnastego grudnia. Rozmawiałem z jednym i z drugim. Jeden i drugi twierdzi, że dowiedział się o tym z mediów. Poważnie, naprawdę. Dowiedział się z mediów o tym, że rywal, <clears throat> że rywal dziewiętnastego grudnia Bohaczuka, czyli wspomniany Madrimow, już jest na karcie następnej walki z Ortizem. Co oczywiście zakłada, że ci, którzy robili tą kartę, byli są przekonani, że dziewiętnastego grudnia Madrimow wygra, wygra z Bohaczukiem. Czy wygra, czy nie wygra, to nie wiem. Na razie jest nieznacznym faworytem, chyba nie wiem, dwa do jednego faworytem, czyli nic praktycznie w boksie. Patrząc na to, jak El Flaco, którego walki trzy czy cztery oglądałem na żywo i znam go, rewelacyjny chłopak, facet, bo tam chłopak, ja często mówię przez pryzmat swojego wieku na temat pięściarzy, którzy mają dwadzieścia osiem lub dwadzieścia dziewięć chłopak. Natomiast nie o tym chciałem powiedzieć, to jest, to jest fenomenalny bokser. No, słuchajcie, no to <laughs> Serhiej Bohaczuk to jest dwadzieścia cztery dwa, dwadzieścia trzy K O, który dwa razy miał na deskach Ortiza. I założyć, i założyć, bo ustalmy, nie, nie będę was zrobił idiotów, założyć, że Madrimow na pewno wygra z Bohaczukiem i wstawić go na kartę i oficjalnie poinformować o tym świat, ja czegoś takiego nie widziałem jeszcze. Nie w przypadku takiego rywala jak Bohaczuk. Jakby tam oczywiście wystąpił jakiś, jakiś kompletny jeleń, to tak, no ale, ale nie Bohaczuk. Więc ja nie rozumiem, zwłaszcza, że, że Po co, po co tą kartę podawać teraz? Przecież można było ją podać dwudziestego pierwszego grudnia, czyli dwa miesiące przed, przed walką. Poczekać na wynik tego pojedynku. Bardzo zaskakujące pociągnięcie, natomiast tak chciał Turki Alalshikh i tak dokładnie jest. To, to jest, to jest ten świat, w którym, w którym obecnie żyjemy, że to są, to są takie zestawienia, że patrzysz na to, pierwszy mówisz, rewelacyjna gala. Bo oczywiście, że gala jest, jest mega. To, to w ogóle jest śmiech, bo tam policzyłem, to w Stanach ma kosztować dwadzieścia sześć dolarów, czyli wychodzi jakieś trzy dolary pięćdziesiąt centów za walkę. Przypominam, to jest gala, na której, jeszcze raz rzucam w tym momencie tą, tą, tą grafikę. To jest gala, gdzie siódmą walką, czyli przedostatnią, przedostatnią walką, to jest walka, gdzie zaczyna gala Itauma. Okay? <laughs> Walka numer dwa, czyli w tym momencie, znając rzeczywistość Riyadu, tam jest sześćdziesiąt osób, które oglądają i dwadzieścia pięć osób obsługi telewizyjnej albo trzydzieści obsługi telewizyjnej. Druga walka gali, czyli przedostatnia walka gali, to jest Kabayel kontra Zhang, która mogłaby być main eventem i byłaby main eventem, podejrzewam, na dziewięćdziesięciu pięciu procentach gal. Natomiast dlaczego nie poczekać? Dlaczego nie poczekać z ogłoszeniem tego wyniku, dopóki nie poznamy wyniku walki Madrimow, e, Madrimow kontra Bohachuk? Z jednej strony podziw dla Madrimowa, jakie, jakie cojones. Z drugiej strony, jakbym ja tak był takim Sergiejem Bohaczukiem, to nie to, że, że Serhij potrzebuje dodatkowej jakiejś motywacji, bo on nie jest z tych, ale ja, ja bym się zaciął tutaj i, i zrobił krzywdę. No bo jak? Zakładajmy, że jest dwanaście rund rzeźni. Panowie się napierdzielają na maksa, czego się absolutnie spodziewam. dziewiętnastego Madrimow kontra Bohachuk, dziewiętnastego grudnia. No to co? To co? Po takim dwunastu rundach i półtorej miesiącach przygotowania Madrimow dwa tygodnie odpocznie i wyskoczy na Ortiza? No to stawia Ortiza w fenomenalnej sytuacji, który będzie siedział wygodnie na fotelu w południowej Kalifornii i będzie sobie tych panów oglądał. Nie ma to żadnego sensu i nie rozumiem, kompletnie nie rozumiem, dlaczego, dlaczego Turki Alalshikh nie mógł spokojnie poczekać tych, nie wiem, dwudziestu dni, gdzie wszystko byłoby jasne. I wtedy, wtedy, tą, wtedy tą galę ogłosić. Właściwie nie galę. Galę mógł ogłaszać, bo to na ten temat już wiele mówiliśmy. E, moim zdaniem Jump the Gun spokojnie mógł poczekać z ogłoszeniem pojedynku, który jest bardzo, bardzo ważny, który elektryzuje wielu ludzi. E, słuchajcie, dla nas Kabayel kontra Zhang to jest big deal. Dla trzy czwarte Ameryki walka Ortiz kontra Madrimow to jest, to jest big deal. To jest wielka, to jest większy, to jest większy deal dla połowy Ameryki niż walka Dubois kontra Parker. Ja wiem, że ktoś powie, o jak, waga ciężka, jak można mówić. Słuchajcie, no, <laughs> nawet nie ma porównania, nawet nie ma porównania. To jest walka zdecydowanie ważniejsza dla Ameryki niż Shakur kontra Schofield. Również, więc można było poczekać, ale Jak się zarządza funduszem dwustu sześćdziesięciu, ponad dwustu sześćdziesięciu miliardów dolarów, no to... A ja chcę podać teraz i game over. Słuchajcie, pozdrawiam was serdecznie, taka delikatna superata. Przypominam, pozostałe gale o, omówione gdzieś tutaj, albo tutaj, nie, tu albo tutaj wyskoczy ten, to omówienie tej gali z punktu widzenia innych pojedynków, na które, na których, na które będziemy czekali i które, które się w Rijadzie dwudziestego drugiego lutego zdarzą. Miejmy nadzieję, no bo wiecie, jak to jest z boksem, ja to często powtarzam, jeśli coś nie jest odległe trzy dni, a, albo już widzę gości na konferencji prasowej już w tej sali, już w tym miejscu, gdzie mają walczyć, to wtedy ja myślę, o, to walka już jest. Natomiast jak coś jest dwa i pół miesiąca, to w dalszym ciągu wiecie, jak to bywa. Różne rzeczy się zdarzają, a szczególnie jeśli chodzi o boks, to zdarzają się częściej niż w każdej innej dyscyplinie sportowej. Trzymaneczko, na razie.